Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minimetra. Rozpoczynamy. Um, robimy, kolej-, zrobimy kolejne podejście z Londynem, aby zrobić to osiągnięcie um, tych tysiąca pasażerów nawet. Z tym jednym tunelem to może być raczej ciężko, zwłaszcza jak ostatnio było takie, powiedzmy, że R N G. No nie. Cofnij. No nie, <laughs> Minimetro, brak odpowiedzi. Um, dobra, lejmy to. Zrobimy to, mówię, te tysiąc pasażerów przewieźć, nie? Zobaczymy, czy się uda. Um, dobra, no na razie pierwsza linia jest wiadomo, banalna. Um, przyspieszymy to odrobinę, wiadomo, to nie ma co. Um, no i już widzimy, że kurwa to się nie da jednego tunelu zrobić, no bo... <laughs> No właśnie. A widzicie, widzicie, że ta mapa też się z, czas, z czasem powiększa. No i kolejny tunel, no fantastyczne rozmieszczenie. Jak tu jeden tunel w ogóle zrobić? Przecież to jest niemożliwe. Zwyczajnie. Trójkąt. No kurwa, jak mam... Zajebiście. No, no nie no, fantastyczny. Ten trójkąt tak mi pasuje do tej rundy, że po prostu hit. A piernicze, kto wymyśla takie miejsce, taki trójkąt? Nie no, nie no, chwileczkę, potrzebuję tuneli, no bo... No nic z tym nie zrobię, no sekunda, o super. Dajcie tunele, no i... No i co mam z tym zrobić? No super. Dobra, no linię jedną zrobimy nową, zrobimy ją tak. Yy, tak, tak. No, jak mam niby to zrobić, no. Totalna beznadzieja, no. Koło. Mm. No dobra, no w taki sposób, no. Żółty, no. Nie, nie wiem, czemu nie dostałem w ogóle tuneli, bez sensu, strasznie bez sensu. Jeden który kwadrat musi czekać, no ale... Musi tak to wyglądać na razie. Kwadrat. Czy, yy, żółt... Nie wiem, żółta jest obciążona dosyć. Weźmy czerwoną.
Ta niebieska w ogóle jest tak useless na ten moment. Kółko, bardzo niedobrze. Lokomotywa. Czemu nie dostałem tuneli? Kolejna linia. Um, kolejna linia. Zrobimy tak, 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 tak. Kółko, fantastycznie, trzecie pod rząd. Dobra, jebać. Yy, no nic, musisz tu iść tutaj. Dobra, no to jest znowu, znowu nowy tydzień zaraz będzie. Trójkąt. Przesiadkowa. Um, zróbmy stację przesiadkową tutaj. Czekaj! Maria. Weź! Uff. <laughs> Udało się. Um, dobra, czerwony. No nic, tak to musi wyglądać. A, trójkąt. No nie, fajnie. O, mam... Poczekajcie, mam... Um, tak, tak, tak. Um, ta. O nie. Kwadrat. W takim miejscu, beznadzieja. Mm, no nic, dwa tunele nowe. Kolejne kółko.
Dobra. Może być tak. A, no nic. Czekaj, żółtego. Coś się zmieniło w gwiazdkę. No dobra, w takim miejscu to sobie nawet spoko. I może być nawet tak, ta zielona. Okej. Mm. No niech to będzie w taki sposób. Um. Czekajcie, nie, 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 no Jezus. Nowa linia. Poczekajcie, poczekajcie, bo... Chwila. Um, chwila, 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 chwila. Dobra, to musimy tak połączyć, dobra. Teraz tak. To. To, tak. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj. Dobra. Trzeci trójkąt. Dobra, weź tych klientów. Dobra, coś się zmieniło. Chwila. Nie, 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 nie mam tego. Nie mam linii. Fuck me. Kurde, znowu nie, nie, nie uda mi się tego zrobić. Muszę przenieść to w taki sposób. Dobra. Nie no, halo. Czekaj, usuńmy tą różową na razie. Um. Zrobimy tą różową troszkę inaczej. O, coś takiego może.
No nie, jedź, jedź, proszę cię, jedź. Zdążysz? Uff. Dobra, jest ciężko, ale już jest rekord. No nie, nie zdążę. Dlatego na chwilę było takie rozładowanie. Popieprznie chyba, no ej. siedemset pięćdziesiąt pasażerów. No cóż. Dobra. Yy. Zacznijmy od początku. Nie, nie, nie. Może przejdziemy od razu teraz na Paryż, ale to... Hmm. Kurde, czekajcie. A to myślę, że znajdziemy w następnym odcinku, także... Widzimy się w następnym odcinku już z Paryża. No, to nie był rekord. Hm. Z Paryża, także cóż, widzimy się niedługo, trzymajcie się na razie, pa, pa. Cześć.